Dzień dobry, witamy Państwa na briefingu przewodniczącego Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości pana posła Mariusza Błaszczaka. Po powrocie z konsultacji z prezydentem Bronisławem Komorowskim na temat zarówno sposobu, jak i daty przeprowadzenia wyborów parlamentarnych. Panie przewodniczący.
Dziękuję bardzo. W Belwederze przedstawiłem propozycję Prawa i Sprawiedliwości dotyczącą terminu wyborów. Otóż naszym zdaniem wybory powinny się odbyć w najpóźniejszym możliwym konstytucyjnie terminie ze względu na prezydencję polską w Unii Europejskiej. Nie możemy dopuścić do chaosu, nie możemy dopuścić do kompromitacji naszego kraju w oczach zarówno Europy Zachodniej, jak i całego świata. Rozumiemy argument polegający na tym, że ostatni możliwy termin to jest trzydziestego października, pierwszego listopada, więc Dzień Wszystkich Świętych wypada we wtorek. Jesteśmy skłonni zgodzić się z tym, że byłby to pewien problem, jeśli chodzi o frekwencję. Większość z nas wyjeżdża już wcześniej na groby naszych bliskich, choć podkreślamy, że poniedziałek jest normalnym dniem pracy. Jeśli chodzi o drugą sprawę, to jednoznacznie dwudniowy sposób przeprowadzania wyborów jest sprzeczny z konstytucją. Jeżeli czytamy, a powinniśmy czytać konstytucję literalnie, w artykule dziewięćdziesiątym ósmym w ustępie drugim jest napisane wprost, że prezydent wyznacza termin wyborów na dzień wolny od pracy. Nie ma tam liczby mnogiej, jest liczba pojedyncza. Uważamy także, że wybory dwudniowe są droższe, przyznał to prezydent Komorowski, o pięćdziesiąt milionów złotych. To kwota ważna przy takiej dramatycznej sytuacji finansów naszego kraju. Uważamy także, że nie ma żadnych przekonujących dowodów na to, że dwudniowy termin wyborów spowoduje większą frekwencję. Porównywanie tej sytuacji z referendum w sprawie wejścia do Unii Europejskiej jest nieuprawnione, dlatego że było to wydarzenie bez precedensu, jedyne w naszej historii. W związku z tym i zainteresowanie obywateli tym faktem było dużo, dużo większe. I z całą pewnością to był powód tego, że frekwencja była wyższa, a nie fakt, że referendum odbywało się w ciągu dwóch dni. I w końcu ostatni argument mówiący o zagrożeniu, jeśli chodzi o uczciwość wyborów w przypadku wyborów dwudniowych. Chodzi o możliwość złamania tajności wyborów, chodzi o możliwość złamania ciszy wyborczej. Zwracam uwagę Państwu, że komisje wyborcze będą przez pewien czas, chodzi o noc z jednego dnia na drugi, będą Pozbawione kontaktu z urnami wyborczymi. Wówczas może dojść do nadużyć. Przypomnę, że w kampanii samorządowej i w wyborach samorządowych milion siedemset tysięcy głosów było głosami nieważnymi. To jest problem, z którym państwo polskie powinno sobie poradzić. Prezydent Komorowski nie zgodził się z tymi argumentami. Co prawda nie powiedział, jaką decyzję podejmie, ale my jesteśmy przekonani, że w tej sprawie powinien wypowiedzieć się Trybunał Konstytucyjny. W związku z tym Prawo i Sprawiedliwość złoży skargę do Trybunału Konstytucyjnego. Jeszcze raz powtórzę, w Konstytucji jest napisane wprost, że wybory mogą być wyłącznie wyborami jednodniowymi.
Szanowni Państwo, oczywiście jeśli są pytania, zapraszam. Warto tylko też zwrócić uwagę, pan przewodniczący o tym powiedział, o możliwości fałszowania. Te wiadomości, które do nas docierają z różnych miejsc, ale na przykład z Wałbrzycha, są niepokojące, bo rzecznik tamtejszej Platformy, który przyznał, że kupowali głosy, powiedział, że problemem nie jest to, że kupowano, ale problemem, że dano się złapać, więc lepiej nie tworzyć w tej sytuacji, jak się okazuje dla niektórych, mówię tu o tym rzeczniku Platformy i o wałbrzyskiej Platformie, okazja czyni złodzieja, w związku z tym lepiej im nie stwarzać takiej okazji.
Panie Przewodniczący, ja chciałam dopytać o to zaskarżenie. Dlaczego chcecie zaskarżyć te zmiany w kodeksie wyborczym, a głosowaliście przecież za całością ustawy?
Uważamy, że lepszym rozwiązaniem jest takie oto, że mamy zebrane przepisy dotyczące ordynacji wyborczych w jednym akcie prawnym, a więc w kodeksie wyborczym. To rozwiązanie jest rozwiązaniem zdecydowanie lepszym niż wcześniejsze, kiedy to mieliśmy odrębne ustawy dotyczące poszczególnych wyborów. Było pięć bodajże czy sześć ustaw różnych. Dobrym rozwiązaniem jest chociażby ujednolicenie godzin otwarcia punktów wyborczych między siódmą a dwudziestą pierwszą, a więc w tym akcie prawnym są przepisy, które naszym zdaniem są przepisami właściwymi, są przepisami korzystnymi dla naszych obywateli. Natomiast uważamy, że są przepisy niezgodne z Konstytucją Rzeczypospolitej. Jeszcze raz to powtórzę. Konstytucję Rzeczypospolitej powinniśmy czytać literalnie. Wybory mogą się odbywać wyłącznie w jednym dniu.
W przeciwieństwie do referendum, bo ja tylko bym chciał obalić argument, który się pojawia, no ale przecież było dwudniowe referendum. W Konstytucji referendum potraktowane jest w innym miejscu jako odesłanie do ustawy i w związku z tym nie należy porównywać referendum oraz głosowania, czyli święta demokracji, rzeczy najważniejszej w systemie demokratycznym.
Ja również, Łukasz Walewski, Trójka Radiowa. Chciałem zapytać o zaskarżenie do Trybunału Konstytucyjnego, tylko trochę innej ustawy. Za chwilę, dosłownie za dwadzieścia minut, senatorowie mają głosować nad prawem międzynarodowym prywatnym. Czy pozostajecie przy wcześniejszych deklaracjach, że jeśli poprawka stwierdzająca, że małżeństwo w myśl przepisów to związek mężczyzny i kobiety upadnie, to zaskarżycie tę ustawę do Trybunału?
Mamy nadzieję, że senator Kwiatkowski, Krzysztof Kwiatkowski, minister sprawiedliwości, jednak poprze poprawkę złożoną przez senatorów Prawa i Sprawiedliwości, bo wtedy nie będzie musiał pisać pism do biskupów, tłumacząc się ze swego błędu. Lepiej przyznać się, że popełniło się błąd, naprawić ten błąd, jest szansa i wtedy mieliby, będziemy mieli sytuację zupełnie jasną. W przeciwnym razie niestety sytuacja będzie dwuznaczna przynajmniej. W związku z tym my podejmiemy odpowiednie działania, ale poczekajmy na głosowanie. Ja mam nadzieję, że jednak Senat poprawkę uwzględni.
Co więcej, no, życie przyznało nam rację, że chuchaliśmy na zimne w tej sprawie, bo pani minister Radziszewska, która wysyłała do urzędów stanu cywilnego pisma, właśnie w tym duchu, żeby nie za bardzo pytać i ułatwiać małżeństwa jednopłciowe zawierane za granicą. To jest ta droga, która nas niepokoi. Jeśli instytucja państwowa, pani minister w tym kierunku również podąża i myśli, znaczy się, że mieliśmy rację i nasze obawy były zasadne.
I drugie pytanie dotyczące waszego projektu, który zmienia instytucję, a w zasadzie ją wykreśla wieczystego użytkowania i zastępuje ją od razu prawem własności. Chciałem zapytać, jak rozmawiałem dzisiaj z byłym ministrem Szejnfeldem, stwierdził, że również S L D, ponieważ ma taki projekt tylko nie likwidujący tę instytucję, a obniżający opłaty, to pan minister Szejnfeld skomentował, przychodzą wybory, wszyscy się rzucają na rozwiązania, które mają ułatwić pewne rozwiązania. Pytanie, dlaczego teraz w takim razie zgłaszacie ten projekt i jak bardzo wierzycie w jego powodzenie?
Ten projekt leżał w zamrażarce przez kilka miesięcy. Nie jestem w stanie powiedzieć panu redaktorowi przez ile, ale przez kilka miesięcy. Był zgłoszony dużo, dużo wcześniej. To jest poważny problem, szczególnie dla tych obywateli, którzy mieszkają na tak zwanych ziemiach odzyskanych, czyli w północno-zachodniej i północnej Polsce. Ten problem powinien być rozwiązany. Jest to ustawa, która może naprawić błędy i zaniechania sprzed wielu, wielu lat. A pan poseł Szejnfeld, no cóż, jest pewnie sfrustrowany tym, że został zdymisjonowany w atmosferze skandalu związanego z aferą hazardową i próbuje w ten sposób zrekompensować sobie dobre samopoczucie, ale to jest droga prowadząca donikąd.
Magda Uciana, Radio Z. Panie Przewodniczący, chciałabym zapytać, kiedy zamierzacie złożyć wniosek do Trybunału Konstytucyjnego w sprawie wyborów?
W sprawie kodeksu wyborczego w ciągu najbliższych dni złożymy taki wniosek.
Tak. I drugie pytanie, Chciałabym się dowiedzieć, jak pan ocenia zmienność Kancelarii Prezydenta w sprawie wylotu prezydenta Jaruzelskiego do, na pielgrzymkę do, do Watykanu. Najpierw minister Nowak powiedział, że nie pojedzie. Dzisiaj mówi, że jeszcze to do końca nie zapadła decyzja. Przyszedł na spotkanie Rady Bezpieczeństwa Narodowego jako były prezydent. Teraz twierdzą, że nie był wybrany w powszechnych wyborach, więc podważają tak jakby możliwość jego wylotu.
No to jest takie podejście od ściany do ściany, pewnie kalkulują, co politycznie im się opłaci, ale to świadczy tylko o tym, że prezydent Komorowski, który twierdził, że wywodzi się z ruchu Solidarności, no cóż, zapomniał o tym, albo te twierdzenia były już tak tylko rzucane sobie amuzą. Generał Jaruzelski jest niewątpliwie odpowiedzialny za to, co wydarzyło się w grudniu siedemdziesiątego roku. Jest odpowiedzialny za ofiary stanu wojennego, chociażby niedawny film Ryszarda Krauzego pokazujący wydarzenia w grudniu siedemdziesiątego roku jest świadectwem tego, że generał Jaruzelski ponosi odpowiedzialność za te tragiczne wydarzenia. Przypomnę także, że generał Jaruzelski jest oskarżony, nie stawia się przed sądem, a w kraju demokratycznym dyktatorzy powinni być osądzeni. Nawet w takich krajach jak Chile doszło do osądzenia dyktatora Pinocheta. Szkoda, że w Polsce do tego osądzenia nie dochodzi.
Jeśli, jeśli, jeśli można, to sądzę, że tu mamy do czynienia z kolejną wpadką prezydenta Komorowskiego, jeśli chodzi o całość sprawy, nie tylko generała Jaruzelskiego, bo mm, takie deklaracje prezydenckiego ministra przez media do byłych premierów, prezydentów, że może pojad-, może zapraszają, a może nie zapraszają, są niepoważne. My także sprawdzi-, sprawdziliśmy po tych wypowiedziach pana ministra do, do prezesa Jarosława Kaczyńskiego w formie pisemnej w żaden sposób takie zaproszenie nie wpłynęło. Więc mówienie o tym przez media jest wpadką Bronisława Komorowskiego kolejną, protokolarną i niestety potwierdzającą regułę.